Witam wszystkich. Jak wiemy, od szesnastego będziemy musieli używać maseczek na twarz, wychodząc z domu. A jeżeli jest problem z maseczkami, wpadłem na taki pomysł, że można wykorzystać to, co jest na rynku jeszcze dostępne. Czyli na przykład pampers dziecka. Tutaj najlepiej sobie dopasować rozmiar. Ten, co mam, zobaczymy, czy pasuje. No, proszę Państwa, no nie jest źle. O, trochę zapięcie nie działa, ale zaraz tu coś zrobimy. O!
Tato.
O!
Żeby
Jest bardzo, bardzo chłonny.
będzie ci śmierdzieć.
Jeden, jeden warunek, nie pomylić ze zużytym, bo może być wtedy <clears throat> troszkę nieprzyjemne.
Śmierdzące.
Druga wersja, jeśli ktoś nie ma w domu małych dzieci i nie ma pampersów, to na pewno ma y, żonę, kochankę albo nie wiem, córkę, która używa Alwaysów. O właśnie. Alwaysy są takim wynalazkiem, że mają skrzydełka, które się idealnie przyklejają do twarzy i to też jest idealne rozwiązanie na y, maseczkę od szesnastego kwietnia, które mamy używać wychodząc z domu.
Mamo, mamo.
Teraz zademonstruję. Tylko z podpaskami jest ten problem, że one nic nie przepuszczają. Powietrza również. Jednak proponuję zostać przy pampersach, bo z, z Alwaysem może to nie wyjść. I też jeśli ktoś by jednak był taki, <clears throat> że wykorzysta Always, to też radzę nie pomylić ze zużytym. Dziękuję bardzo.